Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Dziś tak nietypowo trochę z kuchni. Bardzo rzadko jesteśmy w kuchni, prawda? <laughs> Tak, pisaliście ostatnio, żeby wrzucać więcej tych materiałów luźnych, więc a to wrzucam.
Jesteśmy bardzo głodni. Bardzo. Ale to bardzo.
Ale to bardzo. Także późna pora obiadowa, właśnie robimy pizzę, a właściwie tutaj moja asystentka robi.
No to asystencie, weź się do roboty.
Co?
<laughs>
Jakie weź się do roboty?
No asystent chyba też coś robi, co?
No robię, nagrywam.
Dużo mięska, ale jesteśmy głodni, więc... Dobra, może trochę zmieszamy z gyrosem dla, dla smaku, nie?
Mhm. Opowiadaj, opowiadaj. Masz bardzo ładny głos.
Dobra.
Oliwy trzeba też. Dolej tam.
Masz.
Muszę mieć progres w sile, kurde. Ja pier... Boże kochany, załamujesz mnie.
Za czym mam to wymieszać?
No, ręką chociażby. Znowu na ciebie krzyczę, wychodzę na... Wychodzę na tyrana w domu. Patelnia już się grzeje. Dobra, mieszamy drożdże. Już jest elegancko zrobione. Szybkie palce i po sprawie.
No to teraz yy, wrzucamy mięsko. Trochę.
Ale niezdrowo smaży. Mm. Mm. Co ty kroisz?
No.
Co ty kroisz?
Że nie naostrzyłeś noża.
Jak to nie naostrzyłem? Przecież jest ostry. Kurczak tak delikatnie zrobiony, zamknąłem go, tak jak ktoś mi pisał w komentarzu. Nie jest on do końca obrobiony termicznie, bo następnie wyląduje w piekarniku i to się jeszcze tak wszystko dorobi, że tak powiem. Powiedz, co ty tutaj robisz? Jest bardzo mokro na twojej desce.
Robimy oliwki mniejsze, bo ty takie lubisz.
Co jest w tych filmach z jedzeniem i co jest w tych filmach, jak występuje tutaj dziewczyna, że to lubicie oglądać?
No właśnie. To jest ciekawe. Odpowiedzcie w komentarzach. <laughs>
No i co? Coś ci nie wyszło?
Nie wiem, chyba wyszło tylko coś malutko i się klei.
Dobra, sukces, sukces tutaj z mojej strony posmarowałem. Pięknie pizzę, jest elegancko, cienkie ciasto, cienka warstwa tego podkładu pomidorowego. Co teraz następnie robimy? Powiedz. Chyba układamy kurczaka, tak?
No możesz... Tak. Damy jeszcze chyba kiełbaskę.
Kiełbaskę, no tak, bo tutaj to będzie wielkie kombo. Dzisiaj mamy takie uczucie niedojedzenia, dlatego też ta pizza to będzie takie wielkie, wielkie...
Wypasiona uczta.
No wielka uczta. Chociaż to w sumie nie pizza, bo kiedyś ktoś napisał, że to jest po prostu zapiekanka. Yy, no dla mnie to jest taka wypasiona pizza, bo jest dużo składników yy, i, i można się najeść naprawdę. Taki miks będzie kiełbasowo-kurczakowy. To jest kiełbasa, to jest kiełbasa od wujka Stasia, tak? Dobrze pamiętam?
O, to ja Czesia.
A, od wuja Czesia, sorry, nie pamiętam. Z takiego zestawu.
Takie duże pomidory, czy na pół?
Nie, dobra, niech zostaną takie.
Takie?
No kładź, kładź, kładź.
No dobra.
Tylko niech ci nie skapnie na podłogę. Proszę cię.
Mm.
Faktycznie.
No,
Dobra, i dużo cebuli, bo to są cebulaki.
bo jesteśmy cebulakami. No tak nawalone, ale będzie smakować bardzo. Mm. O tak. Pizza jest już gotowa, zaraz wam pokażę. Nie wygląda może za bardzo smacznie, ale gwarantuję, że smakuje naprawdę super i polecam każdemu zrobić taką samą, znaczy nie taką samą, tylko z własnymi składnikami pizzę jakąś taką domową. Jest to smaczne i przy okazji dobra zabawa, też można się trochę pośmiać w domu. <laughs> Tutaj dla mnie dwa kawałki, tutaj jest jeden kawałek. I jeszcze w piekarniku zostało na później, żeby się nie wystudziło. Jak szybko zrobić czosnek? Mamy jedną, drugą, trzecią i teraz potrzebny nam jest dobry nóż. Raz, dwa, trzy. I teraz ciachamy wszystko.
A gdzie to podejrzałeś?
No jak to gdzie? No kocham gotować, paeisto. <laughs> Dlatego nie jem produktów z Sokołowa.
Aha.
I już tutaj nam się aromat elegancko uwalnia. Jeszcze, jeszcze możemy...
Faktycznie, pachnie bardzo.
Wiesz, że to jest afrodyzjak? Wiesz, co się zaraz będzie działo?
Mm. <laughs>
<laughs> Pociachane na drobnicę, jak widzicie. I teraz zgarniamy sobie siup.
Do jogurtu naturalnego i będziemy mieć sos do pizzy. No i super.
Teraz trening. Trening będzie to najcięższy trening w moim planie treningowym w sumie, bo tutaj mamy martwe ciągi sumo. Najpierw zaczynam od przednich. Akurat no jest to... To był trening trzeci dzień pod rząd, gdzie zazwyczaj tak nie robię, bo mam dwa dni, a później dzień przerwy. No ale podkusiło, to był błąd, jak zwykle zresztą. Staram się tego pilnować, ale naprawdę ciężko. Wydaje mi się, że dzień nietreningowy jest najcięższym dniem, bo jeśli macie chociaż chwilę, żeby trenować, to ciężko naprawdę jest się powstrzymać. Napiszcie mi, jeśli macie z tym też problem, ale podejrzewam, że tak. Tutaj najtop seria. Wydaje mi się, że cztery pierwsze powtórzenia w miarę ok. Ani kolana za bardzo do, do środka się nie zapadają, ani też nie jestem za bardzo pochylony do przodu, ale piąte powtórzenie, nie wiem dlaczego spauzowałem na dole. Czasem, czasem mam tak, że jak sztangę za blisko przyłożę do, do tchawicy, nie wiem, to po prostu no, zatyka mi się tętnica, on nie, nie tchawica, tylko tętnica się zatyka i jest przez chwilę taki blackout, w ogóle nie wiem, co się dzieje. No, w każdym razie udało mi się wstać, ale to powtórzenie strasznie mnie zmęczyło, więc zrobiłem jedną serię dziesięć procent mniej i jeszcze trzy serie e, kolejne dziesięć procent mniej, żeby zostawić trochę siły na martwy ciąg. E, jeśli chodzi o martwy ciąg, to już tutaj coraz większy procent tego maksymalnego powtórzenia. E, dzisiaj, znaczy w tym dniu, w którym trenowałem, to było akurat sto pięćdziesiąt dwa i pół razy, razy dwa. I następnie trzy serie po trzy powtórzenia z mniejszym obciążeniem, to było akurat sto, sto dwadzieścia siedem i pół. Tak to było.
No, także te powtórzenia staram się raczej w taki kontrolowany sposób, też czasem negatywy łapię sobie, żeby, żeby to wszystko było niewykonywane tak z takim szarpnięciem ostrym, bo też zauważam, że no, myślę, że lepsze może to mieć i, i jest bezpieczniejsze na pewno i może mieć mniej, mniej, większe, Boże się kochany się plącze, większe przełożenie na rozwój siły. I tutaj jeszcze w tym dniu akurat wykonuję sobie trzy serie jako taki ruch suplementacyjny. Martwy ciąg na półprostych nogach, dlatego one są w, po części zgięte. Moim zdaniem to jest optymalna technika wykonywania tego ćwiczenia. Jeśli ktoś ma inne zdanie, możecie pisać w komentarzach. No i tutaj staram się cały czas trzymać napięcie, napięcie w, w pośladkach i w tyle uda. I tutaj też przerwa minutowa, to też warto zaznaczyć. I ćwiczenia na brzuch. Tak, ostatnio zacząłem robić brzuch. Robię sobie taką serię łączoną z tym kółkiem, piętnaście powtórzeń, cały czas staram się trzymać napięcie w brzuchu, żeby wykonywać to ćwiczenie brzuchem, a nie zginaczami biodra. To też jest częsty błąd. I następnie robię sobie takie unoszenie, też trochę jestem pochylony, bo bardziej tak czuję, że pracuje brzuch i w szczególności ta dolna część. Także to jest, to są ćwiczenia na brzuch, które wykonuję i wydaje mi się, że no, może warto, warto to czasem robić, choć wcześniej tego unikałem, ale przy takiej ilości ruchów prostujących, czyli no, czy martwy ciąg, czy przysiad, warto robić też te ruchy, które w drugą stronę będą pracować, czyli po prostu trenować brzuch. Standardowo, jeśli Wam się film podobał, to możecie kciuka w górę kliknąć, bardzo jest to mile widziane. Póki co ja się żegnam, zapraszam na Facebooka, Instagrama i przypominam o konkursie. I do następnego filmu. Szerokości.